Na początku się tego obawiałem, bo myślałem, że to jest za bardzo zautomatyzowane i nieciekawe. Faktycznie jest zautomatyzowane, ale na tyle minusowe i słabe sygnały można wyciągnąć, że sam nie wiedziałem, gdzie moja antena po prostu dolatuje. Troszeczkę słabiej, bo mam kiepskie QTH i tak dalej. Ale ja tutaj postaram się, momencik, wstrzymamy sobie, pokazać. Bo pierwsze, co musimy zrobić jeszcze przed tym wszystkim, to albo mieć program właśnie Atomic Exe, albo wejść na stronę Time Is i sobie po prostu kliknąć tutaj u góry nagłówek i on nam zsynchronizuje. I wtedy dopiero otworzyć program WSJTX. Jak się zabrać z ICOMa 7300 i WSJTX-a. U mnie ten temat leżał, bo mi coś tam nie wyszło. Potem odpuściłem, wydawało mi się takie łączności cyfrowe nieciekawe, ale są jednak bardzo ciekawe i nie umywają się do SSB. W sensie jest to całkowicie coś innego, są to łączności niskich sygnałów. W sensie słabych sygnałów. O. A więc to, co mi nie wychodziło na Macu, to to, że w preferencjach systemowych, w ustawieniach systemowych, jeśli chodzi o dźwięk, a w zasadzie tutaj chodziło prywatność i ochrona, jeśli chodziło o mikrofon, to autentycznie tutaj <clears throat> WSJTX był odznaczony, przez co przekaźniki działały, ale audio już nie działało. I tak, tu już mamy WSJTX-a skonfigurowanego <clears throat> pod właśnie ICOMa 7300. Wszystko mamy tu uzupełnione sobie w tak od General, czyli swój znak, swój grid. Radio to 7300 oczywiście i tu wybrany port seryjny, port serial, port szeregowy, który w zasadzie port COM, który tutaj już po chwileczce się radio zgłosiło. Nie ma tutaj innych portów do wyboru. Tu jest PTT, również CAT zaznaczony, baud rate 19200. No i tak samo później jest to w radio zaznaczone. I tu można sobie od razu wtedy testować, czy się zgłasza nam radio. Mi się zgłaszało, ale audio, mimo że tu był audio kodek wybrany, niestety nic nie pokazywało.
W spektrum i na wodospadzie. No ale teraz już jest wszystko ok. Więc jak tu już mieliśmy wszystko wybrane, <clears throat> są gotowe odpowiedzi, które w sekwencji lecą. No i power. I ten power, zależnie jak się go tu ustawi, to on, proszę ja was, tutaj w iComie, nawet jak wcisnę tune w WSJTX-ie, naciśniemy sobie tune i teraz mamy tutaj idealny sinus, ale jak tamten power bym zmniejszał, zwiększał, o, to nam ten sinus zacznie się wypłaszczać. I ten power musi być maksymalny, tak jak tylko ten sinus po prostu jest już no, ładny, gładki. Nie wychodzi poza krawędzie tutaj spektrum i nie jest wypłaszczony. To znak, że ten sygnał będzie idealny. Tu właśnie jeśli chodzi o ALC, to ono praktycznie tutaj leży sobie i 10 amper idzie, czyli nie jest po prostu zachwiana moc, antena w pełni swojej efektywności może działać i nic tu się z tym ALC nie dzieje, nie skacze ono tak bardzo. No i tu też na audio będzie to widać zaraz. Jesteśmy tutaj w trakcie wywoływania, tylko stacja jest, widzę, zajęta, bo inne tam stacje się dowołują, można powiedzieć, łączą z nią. No i ten sinus jest tutaj wtedy idealny. No i dzięki temu... Aha, jeszcze jak przygotować radio. Ja może tutaj na razie wstrzymam wywołania. Muszę też wyłączyć sobie nagrywanie, bo ono mi cały czas nagrywa tylko piszczenie o to, bo to na podstawie tych dźwięków, więc ja to mam ściszone, bo to nie jest potrzebne. Tak, USB Digital, czyli tu mamy po prostu SSB ustawione, no i data. I to nam wtedy, jak chcemy z powrotem do fonii wrócić, to wystarczy to data kliknąć <clears throat> i możemy nadawać na fonii. Jeśli chodzi o funkcję, to w set connectors jedynie nas interesuje. Może sobie zmienię łapę. Od samej góry musi być tak ustawione jak u mnie, czyli ACC AF, output level 40%, tu mam akurat na open, OFF na 50% wszystko. Jeśli chodzi o modulację, data off mode, mic i accessories, czyli żeby mikrofon działał albo akcesorium po wyłączeniu z digitala, data mode USB, Zaraz wejdziemy do CIV. Tak, PTT input send output. No i tutaj mamy od samej góry właśnie baud rate 19200. Adres 94H, transceive ON, transceive adres 00H, data mode też USB. No i w zasadzie tyle. O. Tak musi być wszystko ustawione, jeśli chodzi o 7300. Pyk. No i wtedy można łączności robić. Jeszcze co tu muszę pokazać? No to co? Przykładowo mamy tutaj kogoś. O proszę, już wołaliśmy. Stacja nie odpowiedziała. Wcześniej mnie wołały, ale akurat szedłem po powerbanka do tego pieroństwa, do tej kamery. Dajmy sobie decode. Spróbujmy jeszcze wołać. I dzięki temu potem tak, musimy sobie znaleźć lokalizację pliku, do którego nam to ten program będzie logował. Sobie wymażę. Jeśli ten plik będzie, ja na przykład mam, a co tu mamy, Francję, możemy i albo Portugalię sobie dwukrotnie klikamy i teraz wołamy Portugalię. I ten plik mam akurat u siebie na pulpicie. Tak, więc potem wystarczy wejść w My Logbook. Tak, Settings i tutaj poniżej Import. Import, wybierz plik, zaznaczamy sobie ten plik. Ja akurat mam alias utworzony właśnie, czyli skrót na pulpicie. Importujemy i od razu wtedy <clears throat> w logbooku to się nam pokazuje tutaj. Ja mam tu niektóre jeszcze niepotwierdzone, niektóre nie będą potwierdzone, bo stacje nie miały QRZ-a, ale za to mają QSL-ki, EQSL-ki. No i inne sposoby logowania. Jeszcze LOTW i innych nie przerobiłem, ale tutaj mamy właśnie takie jakieś ładne obrazki i coraz bardziej myślę na tym, żeby sobie no, drukować je po prostu i zrobić jakiś taki segregator czy coś, żeby można było je fajnie sobie składować. No i swoją też muszę jakoś wreszcie zrobić, żeby to z automatu odpowiadało. Także. I kolejną ciekawą rzeczą jest PSK Reporter. A dlaczego mówiłem o tym czasie? Zazwyczaj jest on synchronizowany dokładnie, ale lepiej synchronizować, bo potem nie będziecie po prostu mieli potwierdzenia łączności.
Bo te wszystkie łączności są logowane co do sekundy. Czyli nie co do minuty, czy tam tak jak jest co do minut na QRZ-cie, tylko już co do sekundy. Jeśli się nie będziecie mieli synchronizowanego czasu, tak jak wasz rozmówca, no to niestety wtedy ta łączność może przepaść. Czyli tak, możemy sobie tutaj zobaczyć na przykład pasmo 20 metrów, bo na takim paśmie jesteśmy. <clears throat> Wpisujemy sobie tutaj pokaż kraje, call sign SP8PB, FT8, ostatnie 30 minut i go. I tutaj mamy kraje, w których zostaliśmy zasłyszeni, czyli mamy tutaj, proszę, Argentyna, na 20 metrach minus 22 dB, Australia, minus 23 dB, co tu, Rosja, plus 1 dB, plus 8 dB Ukraina, Portugalia minus 19 dB, co tu jeszcze? Minus 4 dB Anglia, co tu mamy? United States, stacja WE2N, dystans 8553, minus 14 dB. No i tak po kolei możemy sobie sprawdzać. Nawet plus 2 dB Nowa Kaledonia. <laughs> Proszę, tu jest plus 2 dB, tymczasem tu minus 15 w Szwajcarii. Czyli widać po prostu jak propa, jak pora dnia i tak dalej, pasmo, jak to wszystko wpływa, więc warto po tych pasmach skakać, bo mamy różne pory na naszym globie. Także to by było na tyle. To chyba jeden z takich dłuższych filmów, ale na świeżo chciałem wszystko dosłownie i ten temat wyczerpać. Film pewnie oglądacie po live'ie, bo na live'ie to samo będę mówił i objaśniał. Także mam nadzieję, że to pomoże, bo ja wielu odpowiedzi nie znalazłem polskojęzycznych, tylko i wyłącznie w językach obcych, no ale to nie ma takiego problemu, żeby takie rzeczy potem sprawdzić i przełożyć na nasz rodzimy język, piękny język. Także ten właśnie Winlink jeszcze mnie ciekawi, jak też może obadam to pokażę. A tu mówię, super sprawa, żeby zobaczyć, jak kierunkowa jest nasza antena, jak to odnośnie propagacji się ma. I ja używam 30 watów, jeśli chodzi o tego ICOMa 7300. I na 30 watach tutaj mamy ten cały glob <clears throat> praktycznie ogarnięty. Także będę sprawdzał kolejne pasma i jakieś kolejne łączności logował. Wysyłał pakiety, żeby zobaczyć, jak to wszystko pójdzie. Tu jeszcze ciekawy program. Kiedy już mamy na WSJTX-ie, robimy sobie jakieś łączności, na przykład tak jak teraz, to mamy Grid Tracker i on tutaj w czasie rzeczywistym pokazuje, Też inne łączności, które my dostrzegamy, na przykład tutaj do Chin, czy też do Japonii w tym wypadku. I oczywiście też powiadamia nas, jak ktoś nas wywoła albo się odezwie. Widzimy też tutaj zajętość po prostu i aktywność w pasmach, połączenia, QSO, ile zrobiliśmy i tak dalej. Jest tu dużo, dużo innych opcji, ale naprawdę to jest ciekawa, ciekawa opcja, bo w czasie rzeczywistym też wszystko pokazuje, więc to taki dodatek jeszcze do tego filmu na koniec. Dziękuję ślicznie. 73 zapraszam do subskrypcji kanału, do obserwowania, do lajkowania, no i do interakcji i komentowania. Dzięki.